Czołem brygada, Karol Garncarz z tej strony Move Federation 1, ze mną Kuba Kosecki. Siemanko, Kuba.
Cześć, witam.
Miło Cię gościć u mnie na kanale. Można powiedzieć, dzisiaj przyjąłeś rolę superhero gościa od zadań specjalnych, który miał wejść na boisko, zrobić różnicę. Nie udało się, choć jeden strzał naprawdę mocny i blisko było, żeby zdobyć bramę. Jak się bawiłeś?
Nie no, zabawa była fajna. Wydaje mi się, że ten pojedynek był najciekawszy, najbardziej atrakcyjny. Dużo walki, aczkolwiek 2 minuty troszeczkę mało, jeżeli chodzi o superbohatera, bo dużo przerw w grze i ciężko zrobić różnicę, ale tak jak wspomniałem, ważna była zabawa. Myślę, że się kibice fajnie bawią i to cieszy, bo pokazują się ich idole z innej perspektywy, więc fajna, fajna akcja.
Jak ty zareagowałeś, kiedy dowiedziałeś się, że jest pomysł, by wykorzystać influencerów, wykorzystać osoby popularne, które często ze sportem nie mają nic wspólnego? No wiadomo, jest świat frikowy, jeśli chodzi o walki, ale tu pojawił się pomysł piłki nożnej. Abstrakcja to była dla ciebie na początku?
Znaczy, ja wszystko, co jest związane z piłką nożną, akceptuję i bardzo chętnie podchodzę do takich akcji, także byłem bardzo od początku na tak. Wydaje mi się, że fajnie to wygląda. No fajnie jest, dużo atrakcji też między meczami. Wszyscy się starają, tak jak powiedziałeś, no nie są to sportowcy, którzy codziennie trenują, troszeczkę to widać, ale najważniejsza była tutaj zabawa i tak jak wspomniałem, fajnie się wszyscy bawili. Mam nadzieję, że takich akcji będzie coraz więcej i tylko optymistycznie można to przytakiwać.
Aktualnie jesteś zawodnikiem KTS Weszło, czyli można powiedzieć, że twoim szefem jest Krzysztof Stanowski, który też jest związany z tym projektem. Nie wiem, dzwoniłeś do niego o zgodę?
Nie, nie. Sam Krzysiek wyszedł z inicjatywą, opowiedział, jakie mają plany, jak to ma wyglądać. Od razu się na to zgodziliśmy, aczkolwiek, tak jak mówię, 2 minuty jak na super bohatera, troszeczkę za mało.
Dlaczego akurat myślisz, o tobie pomyślał? Bo nie ukrywajmy, że mimo, że jest to piłka nożna, to idealnie ty się wpisujesz w takie środowisko. Można powiedzieć, zawsze byłeś zadziorny, zawsze byłeś też znany z tego, że lubisz może jedno słowo za dużo powiedzieć, jeden gest za dużo wykonać. Myślisz, że to zaważyło, że właśnie na Kubę Koseckiego postawili?
Myślę, że tak, że na pewno od razu Krzysiek do mnie przyszedł, wiedział, do kogo ma przyjść. Ja się utożsamiam z takimi ludźmi, którzy mają coś do powiedzenia i starają się w jakiś sposób wpłynąć na to młode środowisko, także
Jesteś wybuchowy?
jestem wybuchowy, jestem Troszeczkę inny od reszty ludzi, mam też swoje pomysły, ale jestem przede wszystkim sobą. To, co robię, jest stuprocentowym Jakubem Koseckim i niczego nie udaję i ja też staram się w jakiś sposób wpłynąć na ludzi. Niektóre zachowania może nie są potrzebne, ale nie, to nie jest tak, że żałuję.
Żałujesz ich potem?
No wiadomo, że niektóre rzeczy bardziej wpływają na rodzinę i można byłoby się od czego powstrzymać, ale tak jak mówię, to jest stuprocentowy Jakub Kosecki. Ja wiem, czego chcę, czego oczekuję od życia i czego oczekuję od siebie, także mam nadzieję, że takich akcji będzie więcej. Idealnie się wpasowuje w takie środowisko i ja czuję się tutaj rewelacyjnie.
Dobrze płacą?
Szczerze, nie lubię zbytnio rozmawiać o pieniądzach, bo zawsze jak się mówiło w mojej osobie, to te pieniądze się przewijały. Mamy swoje wynagrodzenia, ale niech to pozostanie tajemnicą. Najważniejsze było to, aby tu przyjechać i po prostu się dobrze bawić i zapewnić fan widowni.
Czego Kuba Kosecki szuka w piątoligowym, jeśli się nie mylę, KTS Weszło?
Wiesz co? Na pewno potrzebowałem tego, aby w końcu z rodziną w jednym miejscu się już rozpakować, zadomowić. Kupiłem dom pod Warszawą, mam tam całą rodzinę, przyjaciół, tak samo moja żona jest pod Warszawy, także potrzebowałem tego i troszeczkę miałem już dość tej takiej otoczki, tej takiej poważnej piłki i tego, co się dzieje w szatniach i za kulisami. Troszeczkę już, że tak brzydko powiem, tym żygałem i potrzebowałem po prostu stabilności. Krzysiek się do mnie odezwał, jak się dowiedział o tym, że chcę zostać w Warszawie i się nigdzie już nie ruszam. Szybko się dogadaliśmy. Idzie to wszystko w dobrym kierunku, bo wygrywamy mecz za meczem. Ostatnio osiągnęliśmy pierwszy sukces, wygrywając okręgowy Puchar Polski. Pniemy się do góry, jest fajny projekt, mamy też swoich kibiców, którzy nas wspierają i to fajnie wszystko idzie do przodu, także jestem przekonany, że Krzysiek i KTS Weszło jeszcze na piłkarskiej mapie zaistnieje dosyć, dosyć poważnie.
Jutro wielki dzień dla światowej piłki nożnej. Rozpoczynamy mundial w Katarze. Czy ty jarasz się tym turniejem, czy raczej tak na dwa razy? Jak to wygląda u Kosy?
Powiem szczerze, że ja nie oglądam zbyt dużo meczy. Od jakiegoś czasu straciłem taką chęć właśnie oglądania piłki.
Nawet repki?
Ostatnio nawet nie oglądam reprezentacji, może to jest przykre to, co mówię, ale tak jak mówię, troszeczkę już za dużo w tym byłem, zmęczyłem się tym, dlatego też taką decyzję podjąłem.
Ci gra w reprezentacji Polski męczy, tak to mogę odebrać?
Znaczy nie, zmęczyłem się całym tym środowiskiem i tym, co się działo za kulisami i takie sztuczne wymagania troszeczkę ponad stan niektórych ludzi, którzy są związani w piłce nożnej, ale to jest osobny temat. Dlatego też podjąłem taką decyzję, aby już Troszeczkę zluzować mimo to, uważam, młodego wieku, bo 32 lata dla piłkarza to jest jeszcze młody, młody wiek, w szczególności w tych czasach, także jestem kibicem Manchester United, oglądam ich regularnie, ale inne mecze, no szczerze wolę spędzić ten czas z rodziną, czy to z synkiem, wybrać się w jakieś fajne miejsca i to jest teraz dla mnie taki priorytet.
Wyjdziemy z grupy, czy będą trzy klasyczne mecze w Katarze?
No właśnie obawiam się troszeczkę tych trzech klasycznych meczy, ale Czesław Michniewicz jest takim selekcjonerem, taką osobą, która na spokojnie do tego wszystkiego podchodzi. Dużo osób narzeka na styl, ale najważniejszy jest wynik. Jeżeli zrobimy wynik, to będzie super. Także uważam, myślę, chciałbym, abyśmy wyszli z grupy i o coś powalczyli, ale patrząc na siłę innych reprezentacji, no nie ma co nadmuchiwać tego balonika i jakichś tak wielkich oczekiwań stawiać naszej polskiej kadrze, ale po to się jest kibicem, nie? Po to się kibicuje, aby spędzać przed telewizorem czy na trybunach wspaniałe chwile ze swoją drużyną, także kibicuję, na pewno obejrzę mecze Polaków, chociaż uważam, że to Argentyna odniesie zwycięstwo.
Dzięki bardzo, miło cię było gościć i poznać.